Sharp hair, huh? <laughs> Go, go play. Um, no, więc ten histydian miedzi ma być akceptowany pod koniec tego roku, chyba w grudniu, albo w listopadzie, albo w grudniu. No więc jest, jest szansa, że więcej dzieci będzie miało dostęp do tego. Ale tak jak mówię, on nie gwarantuje,
Da, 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 da.
on nie gwarantuje, że dziecko będzie się rozwijać prawidłowo, a tym bardziej nie, a tym bardziej nie leczy choroby Menkesa, więc na chwilę obecną no, nie ma lekarstwa i prawdopodobnie nie będzie lekarstwa.
Try again. Try again. Abstain.
Z tego co wiem, doktor w Stanach, doktor Kahler, on na razie nie robi nic więcej, żadnych, żadnych innych badań.
Maybe I Dave. Probably not. Probably not.
Więc idealnie, gdy mutacja, gdy e, choroba Menkesa zostanie wykryta zaraz po urodzeniu, gdy poziom miedzi będzie testowany i choroba Menkesa zostanie wykryta zaraz po urodzeniu i dziecko w pierwszej do, w pierwszym miesiącu, a najlepiej w pierwszym miesiącu, a najlepiej w pierwszym tygodniu, a jeszcze An, An, I'm making a video. Can you don't disturb me? I am making a video. Can you be quiet? No, you are very loud. I want you to be quiet for a moment, okay? I want to finish the video and then I will play with you, okay? You can go to your room to play if you want. A najlepiej jeszcze w pierwszej dobie, gdy zostanie wykryta choroba Menkesa i zostaną podane zastrzyki z miedzi dziecku i one będą podawane przez pierwsze trzy lata, bo wtedy miedź jest jakby najbardziej potrzebna do rozwoju i zastrzyki z miedzi podaje się przez pierwsze trzy lata. Um. No i dziecko będzie się rozwijać tam powiedzmy tak jak powinno w swoim w normalnym, normalnym tempie. Więc to jest na chwilę obecną e, jakby próba zapobiegania e, powstania e, symptomów e, i objawów, e, tu, objawów, e, nie symptomów, objawów w ciele dziecka. No bo główne są takie, że właśnie dziecko przestaje się rozwijać zarówno jakby fizycznie, nie potrafi się samo poruszać, nie potrafi samo siedzieć, nie potrafi chodzić, biegać i tak dalej, nie potrafi mówić. No i też rozwój taki, e, rozwój taki kognitywny i rozwój umysłu i, i tak dalej, więc Więc Yang Yang, powiedzmy, i inne dzieci z chorobą Menkesa nie jest tak, że Yang Yang jest jakby norm... And, and don't disturb me, please, okay? Go play something else.
I'm quiet.
Yang Yang jakby nie jest normalnym...
Quiet, one, quiet,
Yang Yang nie jest normalnym... E, normalną, niepełnosprawną osobą, czyli tam powiedzmy chłopcem, który, który, którego rozwój tam ma pięć lat i nie jest taki jak inni chłopcy, którzy mają pięć lat i po prostu tylko siedzi sobie na wózku i, i tam można go, e, tam można go wozić i tak dalej, tylko Yang Yang, e, pomimo że ma pięć lat, to jest tak jakby był dzieckiem, które ma tam dwa trzy miesiące. Mhm. Joe, I'm talking about you tutaj.
Keep quiet, keep quiet.
W dodatku do zastrzyków z miedzi,
Quiet,
teraz wiem, że jest testowana
you.
coraz bardziej, bo tam doktor Kaller dostał jakiś grant na tą terapię genową.
Keep quiet, quiet.
Terapia genowa, o tam on już od jakiegoś czasu ją badał, ale teraz tam chyba większe środki dostał. Um, terapia genowa, że z jednej strony tutaj podaje się miedź dzieciom,
Sister finger, sister.
żeby tam im podnieść poziom miedzi w organizmie do normalnego poziomu, a w, a, a w tym samym czasie próbuje się naprawić zepsutą część genu, próbuje się naprawić zepsutą część genu poprzez terapię genową. E, wstrzykuje się wirusa, wstrzykuje się wirusa do organizmu, tam chyba przez rdzeń kręgowy, z tego co wiem. E, I on tam jakby ma zakodowaną w sobie ten wirus odpowiednią informację, e, z odpowiednią informacją, która, która ma za zadanie tam właśnie zmienić, zmienić tą zepsutą część, e, część D N A. Więc jakby próbuje się naprawić zepsutą część D N A, a w tym samym czasie podaje się właśnie zastrzyki miedzi, z miedzi. I to powinno być wszystko zrobione w pierwszej, w pierwszym miesiącu życia dziecka, a najlepiej w pierwszym tygodniu życia dziecka, a najlepiej jeszcze w pierwszej dobie zaraz po urodzeniu. I wtedy powiedzmy dziecko ma naj-, największą szansę na normalny rozwój. W naszym przypadku niestety choroba Yang Yanga nie została wykryta tak szybko.
Histydian miedzi nie jest dostępny w Chinach, w chińskich szpitalach. Very good, Juju, carry on. Mhm.
我我我
Um, testy kliniczne są prowadzone tylko w Stanach, więc jakby tutaj w Chinach nie ma, nie ma dostępu do, do zarówno um, zastrzyków z miedzi, jakby
Daddy, I want to get
też terapii genowej. Juju! Juju!
H
I need to go.
O L
No więc jeśli chodzi o,
H
o chłopców, ich życie, o chłopców, którzy mają chorobę Menkesa, tak jak Yang Yang,
K
no to ich długość życia oczywiście bardzo zależy od, od e, opieki e, i od tego właśnie,
W
i od tego jak, e, no jaki generalnie, jaki generalnie poziom opieki mają, gdy tam żyją, tak jak Yang Yang przez kilka lat czy kilkanaście lat. Juju? Juju, you need to, you need to, you need to eat. A ja, ale Yang Yang dzisiaj powolny. Chyba chcę, żeby ten film trwał jak najdłużej o nim. No więc wszystko zależy właśnie od poziomu opieki. Leki na epilepsję Yang Yang musi przyjmować, inne dzieci też, bo inaczej będzie miał tam drgawki i no i generalnie różne tam e, inne objawy związane z epilepsją, więc przyjmuje leki na epilepsję, które całe szczęście działają. W jego przypadku są dzieci, na które leki na epilepsję nie działają w ogóle i nie, nie mogą tam kontrolować epilepsji.
Apple
Go, then go play. I'm busy now. I will come later, okay? Go, go out, go to your room or go play here. I am busy.
I want
Then go. Then go. Go talk to mommy then. I am busy, I'm feeding Juju. Uh, bardzo często dzieci właśnie z chorobą Menkesa mają zapalenie płuc, mają zapalenie e, układu moczowego. Yang Yang też przyjmuje e, różne leki na, związane tam z układem moczowym i z pęcherzem i tak dalej. E, e, anemię często też dzieci mają z chorobą Menkesa, więc też trzeba tam sprawdzić. Badania krwi się robi. Także generalnie, jak widzicie, no nie ma leku na chorobę Menkesa i prawdopodobnie nie będzie. Na razie przez najbliższe lata. I nie wiadomo, czy kiedykolwiek. Także wszystko polega na próbie wykrycia choroby Menkesa w jakby w naj, najwcześniejszym możliwym czasie i zaczęciu tam podawania miedzi i zrobienia terapii genowej po to, żeby właśnie przywrócić poziom miedzi jakby do normalnego poziomu. Ale nie, nie ma tak, że o, ktoś zażyje sobie tabletkę, czy, czy weźmie zastrzyk, czy wypije syrop i e, nagle, nagle będzie zdrowy, nagle wyzdrowieje. To tak nie działa. E, choroby genetyczne, szczególnie te związane z metabolizmem, no, są bardzo ciężkimi schorzeniami, które tam atakują, nie atakują, które jakby tam mają negatywny wpływ na cały, cały organizm. Bardzo ciężkie, bardzo dużo dzieci z chorobą Menkesa właśnie umiera tam w pierwszych kilku miesiącach. Um, Też nie wiadomo, co się z tymi dziećmi dzieje, lekarze nie wiedzą, rodzice nie wiedzą. No więc nie ma tak, <laughs> nie ma tak łatwo i wszystko nie jest tak oczywiste, jakby się mogło wydawać z zewnątrz. W Chinach też na przykład jak pójdziecie do lekarza w Chinach, no to powiedzą wam, że no panie, no nie ma, nie ma lekarstwa, nie mamy lekarstwa na tą chorobę, no nic panu nie możemy przepisać, nic panu nie możemy dać, nic panu synowi nie jesteśmy w stanie zaoferować, bo po prostu nie ma na to leku i no, odsyłają was, bo nie ma leku. Oczywiście jak przyjdziecie z objawami tam typu na przykład jakby Jania miał zapalenie płuc czy zakażenie układu moczowego, no to wam przepiszą na to lekarstwa, ale nie przepiszą wam lekarstwa na chorobę Menkesa, bo takiego nie ma.
Albo jak na przykład Yang Yang miał żółtaczkę, no to tam mu zrobią mu naświetlanie lampą, bo chyba takie miał robione, no i wtedy żółtaczka, tam noworodkom jak robią, jak noworod, noworodki mają żółtaczkę, tam naświetlają tą lampą, no, no to z, te, z tego go wyleczą, ale nie wyleczą go z choroby Menkesa, nie? Więc tak, taka jest sytuacja. Tak, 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 tak. Mhm. No, e, widziałem tam, że nie wiem, czy to w Polsce było, czy w jakimś innych, innym kraju, że tam ktoś, słuchajcie, rodzicom bardzo chorych dzieci ze śmiertelnymi chorobami obiecywał, że ich tam w Meksyku, w Meksyku czeka na was e, magiczna klinika z magicznym lekarstwem i zażyjecie sobie syropek i wam tam wyleczą dzieci. I tam kasował ich jakąś, pobierał od nich jakieś tam wie, wielkie kwoty pieniędzy za to. No generalnie to jest dopiero, to jest dopiero draństwo. No i tam jak, no, rodzice tych dzieci płacili, no bo co mieli zrobić, nie? Jak tylko cień nadziei ktoś im tam dawał, no to wiadomo, że, że rodzice, słuchajcie, zapłacą każde pieniądze, żeby tylko, żeby tylko mieć nadzieję, że ich dziecko zostanie wyleczone. No ale nie oszukujmy się, choroba Menkesa jeszcze nie ma lekarstwa i wydaje mi się, że nie będzie przez... No na razie nie będzie. Myślę, że w tej dekadzie raczej chyba nie ma szans. Z tego co wiem, właśnie doktor w Stanach, doktor Kaller, on tam chyba nawet nie testuje nowych, nowych rzeczy, tylko po prostu nastawiają się na, na te zastrzyki z miedzi i na to, żeby jakby zmaksymalizować jakby pozytywny wpływ, wpływ tych zastrzyków miedzi, czyli po prostu najzwyklejsze podniesienie poziomu miedzi do, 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 do tej normy, która, którą powinni być. Czyli jak to na przykład dziecko ma cztery jednostki miedzi w, we krwi, no to okej, podnieśmy ten poziom miedzi do, do dwudziestu jednostek minimum, żeby po prostu dziecko mogło się rozwijać normalnie, mając normalny poziom miedzi. No. Dobra. Także tak to wygląda. Aha, jeszcze... O, Yang Yang dzisiaj jest bardzo powolny. Mhm. Ale daje sobie radę dzielnie. Mhm. I'm talking about you. Yang Yang ma trzy tutaj, trzy naklejki, bo wczoraj był Bo wczoraj, bo wczoraj był z niego dobry chłopak. Mhm. Jadł ładnie, uśmiechał się ładnie. No więc, aha, jeszcze, e, czekajcie, co miałem mówić jeszcze. Fuh, a mi gorąco po tej kawie. Juju, eat nicely, burp, burp, sweetie. Aha, e, wpływ tych zastrzyków z miedzi i tej całej, słuchajcie, terapii genowej na długość życia chłopców z chorobą Menkesa. No więc tak, e, jeśli nie wykryje się jakby choroby Menkesa tam w tych pierwszych miesiącach życia, tak jak w przypadku Yang Yanga na przykład, i Juju, no to bardzo często dzieci, nie doży-, chłopcy nie dożywają tam trzech lat. Yang Yang kończy pięć lat w, w, kiedy? W grudniu? W grudniu. Więc cudem nie, nie jest dla niego e, wynalezienie leku na chorobę Menkesa, tylko to, że on po prostu dożył pięciu lat, to już jest, już jest cudem. Więc tak to wygląda. Um, więc tam ci chłopcy, ci, którzy mają tam jakby bardzo poważne mutacje, to oni tam żyją tylko kilka miesięcy. No ale generalnie do trzech lat tam dożywają. Juju. Juju. Very good. Mhm. Więc jakby śmiertelność jest bardzo, bardzo duża. Gdy, y, gdy te zastrzyki z miedzi są podawane, gdzie terapia genowa jest robiona, no to życie tam średnio tych dzieci jest wydłużane do piętnastu lat. Więc nawet jeśli podacie te zastrzyki z miedzi, nawet jeśli zrobicie terapię genową, to te dzieci będą tam średnio, według tamtych testów klinicznych, które były robione, średnio one dożyją piętnastu lat. Um, no więc, więc takie są realia i tak wygląda rzeczywistość, jeśli chodzi o chorobę Menkesa.
Juju, come. Jest tam chyba, widziałem, że tam właśnie w Stanach jakby jak doktor Kahler tam zaczynał testować te, te, te zastrzyki z miedzi i tam jeden, jeden właśnie z jego pacjentów dożył, żył bardzo długo i tam chyba jeden z początkowych pacjentów poszedł na uniwersytet i skończył, słuchajcie, chyba, nie, czy szkołę średnią skończył? Więc ten chłopak był w stanie skończyć szkołę średnią i tam chyba nawet na uniwersytet poszedł i skończył, te uni- skończył ten uniwersytet, ale też miał bardzo, też ma bardzo właśnie a, na przykład samodzielnie tam nie potrafi się w pełni poruszać, a, też tam chyba o kulach musi chodzić, czy się właśnie podpierać jakąś laską, a, też musi brać, ten, brać jakieś leki na, a, że jak się wstaje, jak z pozycji siedzącej, jak wstajesz, to masz zawroty głowy, że właśnie tam chyba ciśnienie się zmienia jakoś w organizmie, że też na to musi brać leki, więc mimo, że tam, mimo, że właśnie był w stanie tam, był w stanie tam dożyć powiedzmy dwudziestu pięciu lat i skończyć uniwersytet i chyba nadal żyje, z tego co tam się orientuję, no to ten chłopak nadal miał właśnie jakby bardzo poważne, bardzo tam poważne, bardzo poważny wpływ to, ta choroba miała na jego, na jego całe ciało, nie? Dobra. Także to tyle, moi drodzy. Myślę, że udało mi się wszystko zebrać jakoś tam w całość i powiedzieć wam, czy, czy jest lek na chorobę Menkesa i czy będzie lek na chorobę Menkesa, czy, czy nie będzie. No, na razie powiedzmy jest takie rozwiązanie doraźne, że tak powiem. Nie ma magicznej pigułki, która leczy. Dobra. To tyle, bo żona, żona przyszła, więc kończymy. Bo żona przyszła, więc z Xinpei coś porozmawiam. Dobra, pa, pa, cześć.